Witam serdecznie. Dziś chciałbym opowiedzieć o prostytucji. Prostytucja to jest takie coś, że dajemy swoje ciało komuś i dzięki temu zarabiamy. Ale czy zawsze jest takie coś dobre? Nie, bo jeżeli jest mężczyzna, który zabiera tym osobom, którzy uprawiają prostytucję, <clears throat> to jest źle, bo zabiera połowę pieniędzy <clears throat> tym paniom, którzy się tam uprawiają ten zawód i zabiera połowę pieniędzy dla siebie. Czyli pobiera korzyści z pracy tych pań i im płaci. To nie jest tak, że płaci im całą kasę, tylko połowę. Że ta jest lepsza, ta coś tam, coś tam, ale zabiera dla siebie połowę do wspólnej kasy. Czy to jest prawidłowe? Nie. Ale poza tym kobieta, która to robi, to powinna mieć dla siebie kasę, a poza tym, jeżeli podejmuje się takiej sytuacji, to nie powinna iść do, nie wiem, do jakiegoś klubu z jakimś panem, który pobiera opłaty za tą usługę, tylko sama z siebie, a nie przysłana przez kogoś, dla kogoś. Ja uważam, że powinien być wolny zawód. <clears throat> Jak wy uważacie, czy prostytucja jest legalna? W Polsce nie. Ale są niektóre osoby, <clears throat> które robią tą usługę i nieźle zarabiają. Ale czy mają dla siebie? To zależy od nas, czy dajemy temu mężczyźnie kasę, czy nie. Bo ja bym nie dał. A poza tym ja bym nie uprawiał tego zawodu tak za pieniądze.
Pozdrawiam serdecznie. Subskrybujcie kanał, mam nadzieję, że będzie 1000 i mi nie usuną tego filmu, bo ja nie chciałem <clears throat> zrobić takiego filmu, żeby was urazić, ale chciałbym przedstawić film, chciałem przedstawić film, jak to wygląda. Na razie dziękuję, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. I <clears throat> nie róbcie tego dla własnej korzyści, jak mówiłem. Nie używajcie ciała czy tam czegoś dla własnych korzyści, szczególnie dla <clears throat> kobiet. Nie dajcie się tam zmanipulować, żeby zabierano wam kasę. Chodzi mi o ten zawód, oczywiście. Pozdrawiam serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie.